Kurde, nie mogę znaleźć jakiegoś fajnego miejsca, gdzie bym nie umarł. To jest problem.
Nie wiem. Ale ten nie wykopuje jak zwykle. Zetnie, nie wykopie. To ja czemu nie sadzi z powrotem drzewek?
Ale jak? Posadziłem dwa drzewka. A, tutaj, a, to mogę wziąć te dwie rzeczy z tym zrobić, dobra.
A, są dobra.
Ja biorę na razie 1 do 1, żeby się nie zrobiło za dużo z nich. Gdzie tylko te są? Tutaj kurde był młotek, ja pierdzielę. To ja tak myślę. Ech, jeny, ale muszę być słabym graczem, żeby takie zrobić.
Jesteś słabym człowiekiem.
No, to te.
<laughs> Nie, żart, żart.
I aha, kamień i trawa. A gdzie jest młotek, tak bym się chciał zapytać?
Jaki?
Młotkowaty.
Ale w sensie, że gdzie się go tworzy?
Nie, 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 bo pamiętam, że mieliśmy go.
No coś tam nim stukałeś, ale gdzie go dałeś, to nie wiem. Może ci się zniszczył już.
Cholercia, dobra, never mind. Nie będę komentować tego, bo chciałem sobie zniszczyć te rzeczy, a nie będę mógł już tego zrobić, trudno.
Wyjście jest lepsze. Stwórz młotek, nie?
No właśnie, nie mam trawy.
Znaczy, mam trawę, bym ci dał, ale no chcę jeszcze stworzyć ten ogród, nie?
Spoko, spoko, rób sobie to, co chcesz.
Do sadzenia i zaraz zrobię chyba sobie wyprawę po nawóz.
Zbiorę trochę tych mandragor jak coś.
Dzisiaj na później możemy go zostawić.
One nie są bezterminowe, o.
Ja wiem, ale na później w sensie, ale w nocy, bo one wtedy biegają ten co najlepsze, wiesz? Jak w nocy je powyrywasz.
Aha. I co, żeby cię wkurzała taka?
Nie, ona jest jakby po twojej stronie. Taki jakby bodyguard, ale jest słaba, bo wilkiem chapnie na raz, nie?
Aha. No, daj sobie spokój.
Dobra, to jest ostatnie. Tu będziemy zasadzić. Tu są kwiatki.
Dobra, zostawię ci jedną mandragorę w lesie, jak coś.
Tu są kwiatki. Stwórzmy łopatę.
A ty, cholercio. O, ja wiem, co ci zrobię w tym momencie, panie świniaczku. Świniaczek.
No to mamy mały problem.
Jaki?
No tutaj żaba biega.
No, nie, pajączek.
No żeż ty, żabo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A jeny. Wiesz co? Zrobił za świństwo pajączek.
Nie wiem.
Zabił tego. Pajączki zabiły i zjadły mięcho.
No to musisz uważać, ale to chwila tam sekundowego odpoczynku, że tak no powiem.
No właśnie.
Dobra, ja sobie połowię rybki. W międzyczasie.
A, jeny. Będę musiał później spróbować udomowić się, ale nawet nie mam, kurde, z czego, kurde, wziąć się udomowić. Bo, kurde, nie sprawdziłem, a dokładnie wiesz, jakie rzeczy musi pajączek dostać, żeby być udomowiony?
Mięso.
Aha, mięso.
Tak.
Tylko jedno, czy więcej?
Jedno.
Aha, dobra. I wtedy te całe gniazdo, czy tylko...
Jeden, którego nakarmisz.
A, dobra, w tym sensie.
Królika trzeba marchewką, takiego tego dużego, a świnie też mięsem. Może być najbardziej świnie, mięso potworów najlepiej.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, O, no, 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 o, nie, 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 o Jezu, prawie zrąbałem to i prawie umarłem, ale dobra. <laughs> Dobrze mi idzie. Nieprawdaż?
Dokładnie.
Ech.
Dość ciekawą historię teraz przeżywasz pewnie.
Nie, zabiłem jednego pajączka, myślałem, że mi się uda następnego zabić i przy okazji sobie wziąć następne rzeczy, ale nie udało mi się.
To totalny niefart.
No, powiedzmy, że trochę tak, trochę nie. No to... Okej, tutaj. Tutaj ja bym chciał to, żeby zrobić coś takiego. I tu wtedy bym włożył tak. Pyk. Zaraz, zaraz. Jak tam do jedzenia tego, co trzeba było? Aha, trawa. Ja pierdziu, dobra. O, jeny.
Dobra, mam 6 rybek.
Dobra, nasionka. Nasionka, jak będziesz miał w nadmiarze, to chętnie przyjmę.
Ile chcesz? 10?
Może być i 10.
A, proszę.
Dzięki.
Jak coś, to ja idę już, zauważyłem jedną rzecz zrobić.
No.
Bawoły.
A, golić. <laughs> Sadzonkę trawy bym poprosił zasadzić, nie upuścić. Okej, teraz nawozimy. To tu zasadzimy. Powiedz mi, Chester, co ty masz w głowie? Aha, takie coś, to ja to wezmę, bo to od razu zasadzę, żebyś nie dźwigał.
Żeby się nie przedźwignął, co?
Dokładnie. No a ten jak zwykle zostawia na wierzchu. No co za bałaganiarz.
A co ci chodzi?
No jak zetniesz, to wykop korzenia, nie?
Ojej, no tam przesada.
No.
Albo nie poprosisz?
Dobra. Szybko zasadźmy sobie. Tu zasadzimy, tu zasadzimy.
A, to.
To tu. To bierzmy.
Okej, no. Kurde, potrzebowałbym troszkę tego. Jak to się zwie? No, trawy.
Czekaj. O. Czekaj, co mi jest potrzebne jeszcze do suszarni? Węgiel. Węgiel gdzieś tu był.
W tej po prawej powinien być w skrzyneczce jakoś.
Dobra. Jeszcze jedną suszarnię. Wysuszone jedzenie chyba daje więcej, nie?
Nie, suszone jedzenie jest po prostu dłużej przetrzymywane.
Aha, to dobrze jest. Dobrze jest. Ej, kulina stworzę. Raz, dwa.
A, tutaj jest ten młotek, ja pierdziu, dobra.
Nie masz trawy, nie?
Mam aż dwie sztuki.
Też niedobrze. Dobra. To by było się wybrać na wykopaliska.
Aha, wykopaliska trawy.
Nie, nie, chodzi mi o kamienie. Te wykopaliska.
A. Ile potrzebujesz?
Na razie nic, ale przyszłościowo.
Bo mam ponad 40 sztuk przy sobie.
Bardzo ciekawy.
No, ciekawie, ciekawie. Nie tu, tylko tu.
Dobra.
Tu, bo. Kurczę, mam bardzo dużo życia, 23 punkty. Na jeden. Bardzo źle.
Dobra, ugotowane. Teraz czas sobie gotować. Smażone, przepraszam. To ugotujemy. <clears throat> No już ze złotem w ogóle sobie. Przybory. O, siodło.
Siodło?
Siodło. No.
Okej.
Ciekawe, na czym będzie można jeździć. Ja biorę królikiem, chcę jeździć.
Okej.
<laughs>
Myślałem, że na piromancie jakiś.
Ech, cienko jeszcze z tym, z życiem.
No, ja mam bardzo dobrze.
A ty masz teraz ograniczony limit, ne?
No tak. A ty nie masz?
No ci się nie aż tak źle chyba.
Nie, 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 nie. Powiem tak, od kamienia nie mam jeszcze problemu. Jak coś.
Aha.
Bo mam normalnie tam... No, muszę najpierw zrobić, żeby mieć full tego, więc...
Dobra, idę pszczółki na łapie.
Hej, coś się stało. A, wiesz co?
No.
Mam już ponad 4 te świńskie skóry.
No.
Chcesz mieć na domek z tego? Dla świnek?
No, przyda się, przyda się.
Bo właśnie mam dokładnie 8. O, już. Bo można młotkiem to korzystać z takiego myczka, że można brać
Mhm.
i niszczyć te głowy tych świniaczków, co są czasami przez...
To nic mi nie jest, nic mi nie jest, żyję sobie. Ja nic nie zrobiłem. To nie ja.
To nie ja byłem lewą.
Dokładnie to nie ja zaatakowałem ul. Czemu nagle czerwone pszczoły mi tu wyskoczyły? Żyję.
Wcale nie z tego powodu, że po prostu wziąłeś i zaatakowałeś. Wcale nie z tego powodu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy czerwone pszczoły też będą się nadawały na otwarcie ula? Chester, żyj! O, czekaj, one atakują Chestera.
Chwileczkę tutaj. A, to musiałbym wziąć, dobra. Zrobimy tak i zrobimy to w ten sposób.
Nie, nie upuszczaj mi tej.
Tyk, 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 tyk.
Dobra, jeszcze kolejna. Chester, żyj. Dobra, kolejna pszczoła.
Okej.
Dobra, i tą pszczołę też poprosimy. Dobra, możemy już zaczynać zakładanie ula. To też damy tobie, Chester.
A, tutaj to.
Dawaj. Cyk, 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 cyk. No to jeszcze rzućmy to.
Okej. O ja pierdziu.
Dobra, Chester, idziemy do domu.
Papirus. Dobra. Troszkę mniejszy problem jest, ale i tak dalej jest problematyczny.
Oj, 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 ciemno, ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Mhm.
Te rączki znowu lecą.
Parasol.
Uważaj, rączki idą. Czołgają się, nie wiem co naprawdę, jak to nazwać.
A ja ci nie powiem na pewno.
No i idą na ciebie, no tyle działałem.
Kurde.
O, drewniana zbroja.
Wiesz co?
Co ja chciałem zrobić? Po co ja sznurek tworzyłem? Chyba na suszarnię.
Na pewno tak.
Na suszarnię. To tu bym potrzebował jeszcze jeden sznurek. Stworzyć jeszcze jedną suszarnię. Ta ryba mi się w końcu ususzyła, czy już nie wiem? Nie, musi jeszcze trochę czasu minąć.
Dobra, co potrzebuję do ula? Te zabójcze pszczoły to jednak nie są tam. To nie są pszczółki.
Aha.
Te potrzebne mi. Będę musiał nad ranem połapać pszczoły.
Mhm, zapali.
Dobra. A więc można wykilować te pszczoły.
Aha.
Dobra, i teraz tak, do ula bym potrzebował dwie neski, jedną tą, czyli jeszcze bym musiał jeden ul klepnąć. No nic, dobra. To chyba zrobimy to w nocy. Pszczoły w nocy zasypiają, nie?
Raczej tak.
Z tego co pamiętam.
Przynajmniej powinny. O.
No jasne. Co to byłyby za pszczoły, nie? Dobra, Chester, chodź, muszę cię trochę tutaj obciążyć zbytecznymi rzeczami.
Pognębić.
Dla mnie przeszkadzającymi. Aha, czekaj, to mogę na jedną kubkę rzucić. Dobra, pszczółka, cyk. Możesz ty, ziak, psia krew. Złap jedną pszczołę, cztery lecą za tą obce.
<laughs> A, urok taki. Jak nie. Jakiś taki ciekawy, bardzo sytuacyjny, więc.
Cyk, a czy da się? Nie, żabę tylko można atakować.
Jeszcze chciałeś udomowić żabę.
No nie! No zostaw, włócznie mi wypluwa!
<laughs>
Ja cię sunę, no ty żaba mnie uderza i włócznie mi gubię.
Dobry, dobry, dobry.
Jaka żaba. Tak. Jedna bije, druga goni. Co bez sens.
Jak coś, to mamy jakieś około 16 świńskich ogonków.
Kolejna pszczoła.
Milordzie.
Dobrze, zaraz przyjdę, będę tworzył świnię.
A do świnek nie potrzeba szyneczki?
Nie, o końcu te świńskie ogony.
Aha, tylko świńskie ogony.
Te. Chodź, pszczółka.
Pszczółka Maja.
Dobra. Jedną mam, trzy za mną. O cicho, czekaj, czekaj, bo żaby zabiły pszczoły.
Widzisz, jaki jesteś popularny. Co? Okej.
No bo zabójcze pszczoły zaczęły się z żabami bić, nie?
Aha, okej, w tym sensie.
Zostawcie mi Chestera. Chester, chodź, kom, kom. Cip, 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 cip.
Nie martw się, Chester nie umrze tak łatwo.
No wiem, on tu na klatę tyle przyjął, że nie spał.
O nie, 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 żabki. Kurde, przydałby się jakiś mechanizm łatwego zabicia tych żabek, bo to jest masakra.
Jezu.
Dobra, mamy królika.
What? Wiesz co? W czasie ścinania drzewa drzewo zmniejszyło się i mniej tego, mniej zasobów z niego dostałem.
Haha.
Fajnie.
Co za nieszczęście.
No nie, że nieszczęście, ale tak... Okej.
Dobra, przyspieszmy troszeczkę wydobywanie się owoców. Dobra. To zbierzemy, to zbierzemy i to zbierzemy. Zasadzimy nowym.
Wiesz co? Spróbuję pewien myk.
No, jakim?
Ja zniszczyłem domek śwince.
I co?
Świnka się wkurzyła i biega za mną.
No to, żeś zastosował pewien myk.
No tak nie, chciałem tylko zobaczyć, czy mi się uda. Chciałem zobaczyć, czy się uda takie coś całkowicie w ogóle, ale spoko, dobra. Ciul. Nieudana próba, ale zawsze coś.
Ale coś jest, nie?
Myślałem, że więcej coś dostanę.
Dobra, skończyło mi się, więc szybko. I co mamy?
Coś na pewno.
Co mi wypadło z suszarni? Mały susz. To go ugotujmy, zróbmy to z owoców. Ugotuj. Aha, ty mandragorę tu wrzuciłeś.
Jak coś, to weź sobie tam.
Nie, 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 bo chciałem skorzystać, myślałem, że garnek pusty jest, wiesz? Ten już cylinder ma.
No, a miałem jakoś, kurde, musiałem sobie wziąć, naprawić swoją tą...
Co?
Jak to się zwie? Sanity.
Aha.
Bo nie miałem już jak naprawić, to musiałem zrobić cylinder, a nie było czego innego, kurde, w możliwości.
Pytanie moje jest następujące. Nie mów mi, że już wrzuciłem wszystkie ryby, które złapiłem. No ty, to jest nawóz, tak? Mogę go?
No tak, a po co on leży tam?
No nie wiem, bo ja zaraz zasadzę dalej nasionka i podrasuję je. Zjedzmy to i zjedzmy to. <clears throat> Będziemy sadzić i nawozić.
Okej, tutaj, tak. Kurczę, nie mam <laughs> nic w ogóle dobrego w ogóle, żeby mieć, a ja pierdziu.
O kurczę, ale tu użyli słabo.
Hmm?
Oddaję. Nie, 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 bo słabo
Uzięźnie ziemia.
użyźnienie jest.
Mhm.
Czekaj, a co mi jest potrzebne?
A chyba powinniśmy skończyć zaraz chyba odcineczek jak coś.
Dokładnie, zaraz będziemy koniec odcinka. Gdzie to jest?
Mhm.
Co mi jest potrzebna dmuchawka? To i to. Papirus mam, węgiel. Mam czerwone pióro?
Tam powinno być gdzieś na pewno.
Czerwone pióro, jest czerwone, skorzystam, skorzystam i skorzystam. No i broń się, no dawaj, wytwarzaj się broń. A, bo węgiel. Chester, otwórz chuje. Dobra.
Dobra, jak zrobisz to, co chcesz, to wtedy skończymy tym.
Co, jedna tylko?
A co?
Jedna? Myślałem, że to będzie 100%. Nie, to taka kaszana.
Dobra, jak coś, to wtedy chyba pożegnamy się tym optymistycznym akcentem, że nie zrobiłeś tego, co chcesz.
Tak. <laughs> Dokładnie.
Hej?
Na razie.